No właśnie teraz w domu nagrywam, bo śnieżek padał. No i właśnie. O. Taki nieporządek normalny. O, w tej czapce właśnie byłem. Zbanowali. A. Ale to trudno. Ja chociaż pokazuję normalne życie. Tak, okno, nie okno, całe te wszystko, co mówiłem. Lodówkę, może jeszcze pralkę, remont miałem robić, to nie wyszło. Boże. No zaraz przyjdę, muszę podłożyć. Śnieg pada jeszcze?
No i właśnie. O, chociaż komputer włączony, to twarz jest inna. Sami widzicie. No coś. No jeszcze mam tak trzy łódka. <laughs> Jeszcze mam jadłem rano. No o, i chciałem powiedzieć właśnie, mój informatyk właśnie całe te wszystko ogółem to śledził. Wszystko ma po prostu, pochwalił się, ta osoba się pochwaliła, że on to specjalnie ogółem zrobił i po prostu już ludzie wyszukują, mają już imię, nazwisko i pójdzie się do prawnika i się założy mu sprawę za po prostu to jest moja działalność. On mi popsuł też wizerunek, że wrzucał, ja takich filmów nie wrzucałem, jak on wrzuca, po prostu wrzucił, ja nagrywałem, on nagrywał po prostu jak ja myję samochód, a wziął telefon, wyjął z kieszeni i znalazł całe te i pokazał, jak facet kochał się z kobietą. Tak ja mówię. I to po prostu powinni się zająć się tym człowiekiem i po prostu założy się sprawę i będziesz musiał za to płacić mi, bo ja miałem ponad 5000 filmów nagrałem, YouTube mi usunął, a ty po prostu nagrałeś, że ogółem zarabiałem takie pieniądze, ale ja dla państwa, a teraz ja podatków nie będę ogółem płacił, tylko ZUS będę płacił, a jakie będą zarobki, bo to nie ma, tu nie ma z reklam, nic nie ma, całe te, tylko to po prostu trzeba nazbierać, żeby to później zarabiać. Zarabiałem, no, samych reklam zarabiałem 6-8 tysięcy. No, on mi to usunął. Ale z tego musiałem podatek zapłacić. Tu też płaciłem. Przez 2 lata światło płaciłem. Temu samochód, lodówkę, okno, nie okno, całe te wszystko. Jak był w szpitalu, to jeździłem.
A możesz dla mnie zrobić herbatę? Bo ty jak sobie robisz, to się nic nie pytasz. To nie pytaj się. Ja zaraz za taksówkę zadzwonię i ja sobie obiad. Niech przywiezie mi. Mnie to nie interesuje. Jak on tak właśnie... O, widzicie. No stop. Takie coś tu się dzieje. Jak on patrzy tylko na siebie, wcześniej też jak nagrywał i wrzucał filmy, to też to wszystko się wiąże w jeden kłębek. Co do czego wyszło i wyszło jak wyszło. Ale ogółem tak się do tej osoby się dobierzemy, że po prostu on cywilną sprawę się założy, wyłapie się i po prostu będzie musiał mi to wszystko zwracać, co ja straciłem. O, a ten samochód, jak to jego będzie, to będzie musiał go sprzedać, a jak nie, to będzie musiał oddać. Tablicy, widzieliście, to dobrze. Tablicę specjalnie zdjął tablicę, żeby nie nagrać, żeby nie opublikować. BTI, on gdzieś nie wiadomo skąd on tablica. Tylko dobrze nie z przodu nie zapatrzyłem, litery mogłem zapamiętać i po prostu wszystko by się ogółem. Tam jest na menu kamera. Tu też właśnie trzeba ze Sławkiem porozmawiać, z Jackiem, jak on wchodził, żeby to po prostu wczoraj o godzinę, nie wiem, o 9:00, o której dziś był? O 9:00 chyba, tak?
O 9:00.
O 9:00 do, na przykład od 8 do 12 zgrać to kto ogółem, jak Krzysiek wychodził, ja później wychodziłem, to
Ja durny, że nie zobaczyłem numeru jego.
no właśnie.
Trzeba było wziąć kawałek karteczki papieru i zapisać. <laughs> I by miałby.
I się ogółem tacy ludzie nie będą nam szkodzić. Dla mnie zaszkodził. Ogółem bardzo dobre pieniądze zarabiałem. No, był bardzo zadowolony. O, dla Meksykana ktoś 1000 zł wysłał. No, gratuluję mu. Dla mnie też. Ja ostatnio robiłem to i 100 było i 200. No, też ogółem dziękuję. Ale na razie nie mogę lajtów, bo muszę po prostu na swoim kanale nazbierać Czy oni, ogółem widzowie, chcą w jakiś sposób, bo bym, tak jak nagrałem film, właśnie zablokowali. Ten facet mi zablokował. On to nie było, to młody człowiek jeszcze taki był. To nie wiem on ile, po 20. Szczupły, czarny i czarny te, a jechał w samochodzie to w kapturze i w masce. Jeszcze maskę dla mnie jedną dał, bo ja zapomniałem. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. A posłodziłeś?
Tak, tylko nie mieszałem.
No to ja wiem, jak ty słodzisz sobie. Znów sypałeś cały kilo cukru. No to używaj, to ja nie... Ty kupujesz, ty masz pieniądze, ja nie jestem żadnym psem, żeby cię pilnować. No i to taki nie będzie długi film. No zaraz zamówię sobie obiad, taksówkarz przywiezie i po prostu sobie zjem. Pokażę wam ogółem. No trzymajcie się.